Witamy w dzisiejszym odcinku. Już ze mną jest Stringtom, to znaczy Tomek.
Siema.
Tak, w dzisiejszym filmiku, tak jak już widzieliście, będą dwa sposoby na ułatwienie sobie życia. Yy, teraz będzie cięcie i zobaczycie pierwszy sposób. Witamy po przerwie.
No, ja wam dzisiaj pokażę taki fajny lifehack, jak otworzyć zwykłego banana. Więc pokażę wam z dwóch stron. Nie otwierajcie go tak jakoś, o, bo wam się zrobi kuździa, coś takiego. Tylko normalnie. Pazura, wkładamy pazura tutaj i odwijamy.
Mamy tutaj słabe oświetlenie. I jemy. Dobrze.
Welcome, Magda Gessler.
<laughs> Dobra, teraz cięcie i na mój sposób. Mój sposób będzie taki. To jest bardzo prosty sposób. Na przykład napiszemy I S T R
<laughs> Goofy.
Jestem G Ł U P I. I to tego tak nie zrobimy, bo to każdy się odczyta, nie? O. Da się przeczytać. Yy, to więc piszemy to samo. Yy, I piszemy na tym inne wyrazy, na przykład M, A, R, I, O, R, A, G, S, L, E, R, M, W, O, R, I.
Mariola? Magda.
Jakieś litery. G, Ł, O, B, B. No i jeżeli ktoś to... Jeżeli... Nie, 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 bo...
Jeżeli ktoś to odczyta, to szacun.
Nie, bo jeżeli wy, bo wy wiecie, będziecie kłamać. E, tak. <clears throat> Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Coś jeszcze od ciebie?
Do następnego odcinka.
Pa!